Nie da się ukryć, że od momentu, gdy Spółdzielcza Sieć Telewizji Przewodowej przeszła na nadawanie sygnału cyfrowego, jej oferta znacznie się powiększyła. Jednak nawet tej tak dobrze rozwijającej się platformie zdarzają się potknięcia. Tak było na przykład w ubiegły weekend, kiedy to część mieszkańców osiedla Jagiellońska została pozbawiona telewizji i internetu. Przerwa w dostawie sygnału była spowodowana poważną awarią na stacji czołowej.
Bardzo serdecznie przepraszamy wszystkich abonentów za zaistniałą sytuację, za utrudnienia, ale nasi pracownicy serwisu pracowali całą noc przy tym, żeby naprawić, żeby usunąć usterkę i żeby abonenci mogli dalej korzystać z naszych usług.
Bo naprawdę warto. Już teraz abonenci cyfry mogą korzystać z trzech pakietów programowych: Rodzina, Komfort i H D. Do końca sierpnia były one dostępne w cenach promocyjnych. Osoby, które przegapiły okazję, nie muszą się martwić. S S T P szykuje kolejną atrakcyjną promocję.
Przygotowana jest promocja, połączona usługa internet i telewizja cyfrowa. Ma być rozszerzony pakiet, ten, który istnieje, więc także obejmie to abonentów, którzy już zakupili cyfrę naszą. I wejdzie w życie już promocja na promocja, a oferta na pakiet H D, który w tym momencie jest bezpłatnie dostarczany dla abonentów, którzy kupili już cyfrę, i powstanie oferta z większą ilością kanałów.
Promocja rusza w drugiej połowie września. O jej szczegółach poinformujemy w jednym z naszych najbliższych programów.